Siemano wszystkim! Dzisiaj połapiemy trochę cheaterów na R F S M P. Na samym początku, by złapać cheatera, trzeba przygotować solidną pułapkę. A z racji, że w robieniu pułapek mam już doświadczenie, to przygotowałem coś naprawdę bardzo prostego, ale mi się wydaje, że będzie to działało. Otóż zaraz tutaj pod ziemią jest postawiona taka skrzyneczka ukryta e, z takim oto diamencikiem, więc myślę, że to zadziała tutaj na jakiegoś X-rayowca, który będzie chciał się szybko wzbogacić i znaleźć jakiś skarb. I tak właśnie wygląda nasz charakterystyczny punkt na mapie. Myślę, że tutaj nie jedna osoba się będzie przewijała, dlatego czekamy na pierwszą ofiarę. Zaledwie po kilku minutach już zaczęła się zbliżyć jakaś osoba, także całkiem nieźle to działa. Zmieniamy perspektywę i jak sami widzicie, ta osoba tutaj się zbliża właśnie do naszej pułapki. Zobaczymy, czy jest ona odpalona. Zwróciła uwagę tutaj, rozkopuje od razu piach i uwaga, i uwaga, i co, i co, i co, panie kolego? Czego tam szukałeś, co? Skrzyneczki? Banicja dla ciebie się należy, mimo tego, że tam się nie dokopałeś. Mimo tego, że tam się nie dokopał, to jest to dla mnie bardzo oczywiste, że musi mieć on cheaty. Jak sami widzieliście, tamten gościu miał cheaty, ale wy możecie wbić na serwer i grać uczciwie. Za to zawsze dajemy nagrody. Także zapraszam was na pixelpark kropka p l.